Oto powód. Traktujecie mnie jak powietrze, choć haruję tu za wszystkich. Ja powinnam reżyserować, a nie ten drętwy laluś. Myślałam, że gdy go wyleją, wreszcie wskoczę na reżyserski stołek. I pewnie uszłoby mi to na sucho, jednak nie. To nie mogło się udać. Od początku nie miałam najmniejszych szans.
Tak, ambicja zrodzona z...
I mój plan na pewno by się powiódł, gdyby nie ten namolny superkibic.
I z pewnością by mi się to udało, gdyby nie ta banda żałosnych patałachów. O, wybaczcie mi, jeszcze nie wyszłam z roli.
Mario, nie! Moja pokrewna dusza!
Te urocze siostrzyczki uwielbiały się dzielić, ale jedynie ze sobą.
I uszłoby nam to na sucho, gdyby nie te piżamowo-balowe smyki.
Ruby i Trudy Lux.
On musi tak znienacka?
Niniejszym wykreślam was z testamentu wujaszka.
Bekniecie za to, rabusie pięknych drzew!
Pewnie uszłoby nam to na sucho, gdyby ten wścibski pies nie skusił się na kanapkę z kosza.
A co w tym złego?
Pewnie śmigałabym bez napinki, gdyby nie wtopiły mnie te właźliwe gimbusy.
Chyba z grubsza zrozumieliście.
No jasne.
Nieco.
A kiedy powiedziała wścibski?
Na pewno uszłoby mi to na sucho, gdyby nie ten wścibski aligator.
A może raczej wścibskie smyki?
Wiwat Gryzol! Ten dzielny zwierz zawsze dorwie opryszka! Gryzol, Gryzol, Gryzol!
Nie, no chwila ludzie! Złapaliśmy go z Gryzolem, czyli to nasz wspólny sukces!
Gryzol, Gryzol, to bohater, to bohater!
I jak wam się to podoba?
Uszłoby nam na sucho, gdyby nie...
Och, cicho bądź, nie udało się.
Dobra, teraz twoja kwestia.
I uszłoby mi na sucho, gdyby nie wy wścibskie smyki.